Strona ósma i dziewiąta. Magazyn stanowi kwadrat o boku długości siedemnastu centymetrów. Artykuł znajduje się na rozkładzie dwóch sąsiadujących ze sobą stron. Są to strony numer osiem i dziewięć. Na stronie dziewiątej, po prawej stronie znajduje się zdjęcie w formacie poziomego prostokąta zajmujące jedną trzecią strony. Autorką zdjęcia jest Emilia Lubańska. Zdjęcie jest podzielone na trzy części. W pierwszej części znajduje się pomarańcza. W drugiej części zbliżenie na rozkrojony środek pomarańczy. W ostatniej części znajduje się rozkrojony kawałek pomarańczy. Na stronie ósmej, po lewej stronie, w górnym lewym rogu znajduje się prostokątna ramka z krótkim hasłem Moda czy styl życia. Autorką tekstu jest Emilia Lubańska. Tytuł zapisany został ozdobną czcionką w kolorze czarnym. Brzmi: Zdrowy styl życia czy chwilowa moda? Tytuł od tekstu został oddzielony grubą, czarną linią, która w połowie długości została przerwana, a w pustej przestrzeni umieszczono piorun w pozycji horyzontalnej w kolorze pomarańczowym, który nawiązuje do wzoru pioruna będącego elementem identyfikacji graficznej projektu redakcja B B. Pod kreską, pogrubioną czcionką, zapisany został wstęp do tekstu o treści. Wielu ludzi obecnie deklaruje, że jest wege. Tylko co to tak naprawdę oznacza? Właściwe rozumienie tego terminu zależy od podejścia. Można taką postawę odczytywać na wiele sposobów, między innymi jako styl życia, dbanie o zdrowie, ekologię czy ochronę zwierząt. Poniżej wstępu znajduje się tekst artykułu, który został zebrany w cztery równolegle rozmieszczone na stronie kolumny. Układ kolumnowy kontynuowany jest pod zdjęciem. Koniec tekstu został oznaczony graficzną, czarną kropką na końcu ostatniego zdania. Treść artykułu brzmi: Trochę teorii na początek. Wegetarianizm kojarzy się z niejedzeniem mięsa, ale jedzeniem ryb. Te dwie rzeczy w rzeczywistości się jednak wykluczają, w końcu ryba to też mięso. Mało kto wie, że wegetarianizm to tak naprawdę około dziesięciu różnych diet, a samych wegetarian można podzielić na dwie grupy. Do pierwszej należą osoby nie jedzące żadnego mięsa, czasem rezygnujące także z innych produktów pochodzenia zwierzęcego. Natomiast druga grupa to pseudowegetarianie, co wbrew skojarzeniom nie jest obraźliwym określeniem, których dieta opiera się na jedzeniu wybranych rodzajów mięsa. Dlaczego chcemy być wege? Oprócz tytułowej przyczyny, jaką jest moda oraz wrażliwość na krzywdę zwierząt, są jeszcze inne powody, dla których ludzie chcą zmienić coś w swoim życiu i zacząć przygodę z wegetarianizmem. Bardzo popularną motywacją jest oczywiście odchudzanie. Według większości dieta opierająca się na roślinach nie może być przecież kaloryczna.
Nic bardziej mylnego. Odpowiednio zbilansowana dieta roślinna dostarcza potrzebne kalorie oraz wartości odżywcze. Dieta wegetariańska jest także uważana za zdrową i zdarza się, że polecają ją lekarze, na przykład aby obniżyć poziom cholesterolu. Jednak tak, jak nie da się powiedzieć, że dieta wegetariańska polega tylko na niejedzeniu mięsa, tak nie jest prawdą, że weganie czy wegetarianie to wyłącznie osoby szczupłe. Wszędzie najważniejszy jest umiar oraz świadome dobieranie składników. Inny powód przejścia na wegetarianizm to ekologia. Tutaj mówimy już o zmianie stylu życia. Grupa, która jest z tym najbardziej kojarzona, to weganie. Przez rezygnację z produktów pochodzenia zwierzęcego, a co za tym idzie również z futer i rzeczy skórzanych, zdani są na produkty, które w żaden sposób nie krzywdzą zwierząt. Z ekologią związana jest również ochrona lasów, które coraz częściej zamieniane są na pastwiska. Im większa liczba wegan i wegetarian, tym mniejsze jest zapotrzebowanie na mięso zwierząt hodowlanych, co oznacza, że lasy mają szansę dłużej przetrwać. Wegetarianizmu nie można jednak nazwać w stu procentach eko. Produkcja sztucznej skóry czy bawełnianych toreb na zakupy to wiele procesów chemicznych szkodzących środowisku. Należy pamiętać, że każdy kij ma dwa końce. Życie eko i wege jest zbyt drogie. Często można spotkać się z taką opinią, ale po dłuższym zastanowieniu i przeliczeniu wszystkiego okazuje się, że na diecie wegetariańskiej można nawet zaoszczędzić. Mięso jest drogim produktem, do tego sami nie damy rady go wyhodować. Podczas gdy warzywa i owoce można zasadzić na balkonie czy w ogródku. Tak naprawdę, jak mówi przysłowie, dla chcącego nic trudnego. Pozostając w temacie jedzenia, często można spotkać się z różnymi zamiennikami mięsa, na przykład falafelem, czyli smażonymi kulkami lub kotlecikami z ciecierzycy bądź bobu z przyprawami, czy tofu, twarożkiem sojowym. Tu chyba sama nazwa powoduje, że są one uważane za produkty drogie i niedostępne albo wręcz ekskluzywne. Zamienniki mięs. Wpływ diet wegetariańskich na zdrowie jest przedmiotem licznych sporów. Ludzie argumentują, że nie jedząc mięsa, traci się również źródło białka, żelaza i tak dalej. W sklepach można jednak coraz częściej znaleźć wiele świetnych zamienników. Popularnymi warzywami stanowiącymi źródło białka są między innymi fasola czy soja. Mogą tutaj pojawić się wątpliwości, czy z takich produktów da się w ogóle zrobić coś smacznego. Ależ tak! Wystarczy wykazać się odrobiną kreatywności w kuchni i można przyrządzać smaczne, pełnowartościowe posiłki. Na przykład kotleciki z cieciorki czy fasoli ze smacznym dipem z aquafaby, wody pozostałej po ugotowaniu ciecierzycy albo zalewy z ciecierzycy w puszce. Voila! Danie gotowe. Świetnym rozwiązaniem są też makarony ze strączków, na przykład z fasoli, ciecierzycy.
Nie są to wtedy już warzywa w znanej, nudnej postaci, ale coś nowego, w innej formie. Warto wypróbować także makarony ryżowe i kukurydziane. Żelaza mogą dostarczać między innymi buraki, kasza gryczana, brukselka i brokuły. Oczywiście, tak jak w przypadku innych diet, warto skonsultować się z dietetykiem i ewentualne braki składników odżywczych uzupełnić za pomocą suplementów. Przykładami produktów wegańskich nadających się do przygotowania kanapki czy lunchboxa są hummus, czyli pasta z ciecierzycy, oraz oczywiście rozmaite warzywa, marchewki, rzodkiewki, ogórki. Najlepiej, jeśli wszystkie warzywa będą w miarę możliwości sezonowe. Świetnym pomysłem na przekąskę mogą być owoce, również najlepiej sezonowe. Można z nich przygotować pożywne soki i koktajle oraz szybką sałatkę. W sklepach coraz częściej pojawiają się także wegańskie jogurty, a w letnie dni nawet weglody i wiele rodzajów sorbetów. Z dnia na dzień zwiększa się dostępność takich właśnie produktów. Sposób przygotowania niektórych potraw, tak, w tym również słodyczy, jest wręcz banalny, a jedzenie z pewnością długo nie stanie się monotonne, jak mogłoby się wydawać. A skoro wegańskich produktów jest dużo, to o ile więcej wariantów jedzeniowych może znaleźć się na wegetariańskim stole. Moda na wegetarianizm. Prawdopodobnie moda na wegetarianizm wzięła się stąd, że dieta bezmięsna jest uważana za zdrowszą. Z pewnością przyciąga również uwagę, bo jedzenie wygląda na bardziej kolorowe, jest bardziej instagramowe. Zwykły kotlet nie wygląda na zdjęciu tak ładnie jak na przykład sałatka. Trzeba przyznać, że coraz więcej ludzi idzie ślepo za modą i staje się wege z dnia na dzień dla lajków, wyświetleń. Robią to bez żadnego przygotowania czy choćby rozeznania. W zasadzie jednak nie ma się czemu dziwić. Dieta oparta głównie na jedzeniu roślin jest na tyle kolorowa i zróżnicowana, że człowiek postrzega ją jako lepszą, smaczniejszą. Czy faktycznie tak jest? Ciężko stwierdzić, które podejście jest właściwe, ale na pewno powinniśmy zwracać uwagę na to, co jemy i ile. Nawet mały krok, na przykład zrezygnowanie tylko z niektórych produktów zwierzęcych, będzie dobrym wstępem do zmiany czegoś w swoim życiu.